No witam was, synki i dziołszki. Z tej strony Pavo. Standardowo Aramik. Także lecymy. Obejrzymy. Znajdź mecza. Mam nadzieję, że będzie mój ulubiony czemp. Rzadko się zdarza. Ale jak mówiłem w innym odcinku, uwielbiam grać Kassadinem. Także mam nadzieję, że kiedyś się on trafi w końcu. Będę mógł wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. No oczywiście też prosem jakimś mega wykwalifikowanym to żech nie ma. No ale... Ale... Coś tam rzezą ja. Na pewno lepiej jak innymi czempami. No ale obejrzymy. Może będzie jakaś łaska i mi wydupi Kassadinka. osiem na dziesięć, no dować tych dwóch jeszcze. Dować tych dwóch. Jeszcze jeden. No. A nie, nie ma obcingalaniu się. Jak tu je Rammus? Jak tu je Rammus? Rammusem też lubię grać. On jest tak dobry. On ino stoi i inni go napierdzielają. I on, on zabiją sam. On... <gasps> Kasadinek! Patrzcie! Ty! Jorzech to wykrakoł! Jorzech to wykrakoł, ty! Uwierzcie mi, że to nie ma podstawione. Jorzech to musiał wykrakać. Kuźwa, jak ja dam teraz fopa, to ją kończa z tą branżą. Jak ja zrobię fopa, to ją kończa z tą branżą. Patrz ta synki dziołuszki, jak mnie się fajnie trafiło. Kuźwa, ty. Pa, zaś mi tu jakoś cerylica wlacuje. Patrz, następny cerylica mi pi... Te cholery się rozpastwiły wszędzie już, nawet na YouTubie. Nawet na YouTubie. Dobre, dobre. Start je dobry, start je dobry. Nie ma źle. Dobra, nie ma źle. Poppy, kuźwa, Poppy tam będzie miażdżyć. Kogo tam jeszcze mają zaś? Panteona, ja? Panteon zaś będzie za plecy skokał. Pykę. Pykę, ja? To jest ten, co tym, tym, tym szlaufem, ja? Tak cię przyciąga? Kuźwa i Hermey, Heimerdinger. On se zaś te będzie te robociki stawiał. Ale jakoś to będzie. Jo, kuźwa, jo Kassadinem in, ino by do ulta. Jo ino do ulta potrzebuję, ja? I dobry A P. A później to już samo idzie. To jest, synki dziołszki, taki ważny mecz. To jest taki ważny mecz.
Fajerwerki na przywitanie Kassadinka. Patrz, jak wpierdzieliłem dobrze, bo nie mogę na razie podłazić, bo jej papier. Patrz, jak oni go mucą tu. Niewrażliwości. Wiatru szum, ptaków śpiew. No muszę sobie trochę pofarmić, ja? Wiela, trzeci level, zaraz będzie ult. Ale już jeden zero wdupiamy. Kaj do Pawełka skoczesz, ty. Hasać Poppy. Pum. Kasa się przyjdą. Patrz, ona mnie teraz bloknie. Patrz, on mnie też bloknął. Ale nie ma z Pawo takiej gry. Nie ma z Pawo takiej gry. Pójdź tu. Pójdź tu, pierunie. Patrz, jak mnie rozpop... Pozwól ta, że zostawię to bez komentarza, ja. Już jak powiedział do ulta. Już jak powiedział do ulta. Przed ultem mogę lamić. A później będzie żyzana. Obych tego nie spolił. Bo wyjda nie, na niewdzięcznika. Gdzie mi tu atakujesz mojego ziomeczka? Czemu to jest wszystko czerwone? Pójdź ta jeszcze trochę do levelu. Bo cię zaraz powstrzymam. Momulta. Teraz będziemy skakać im do pyska. Patrzcie, Heimerdinger już je mój. Aj spierdzielosz. Pójdź, Heimerek. Patrz, jak mnie odciągnął, ty. Patrz, jak mnie... Ale pierun garbaty. Kuźwa, po tych skórkach to w trakcie gry ja nie widzę, kto kim gro. Do Poppy nie doskakuje, bo to jest samobójstwo. Patrz, jak mnie dupnął. Kuźwa, oni są tak fajnie porozdzielani po tych krzokach, że to się w pale nie mieści. Pa, oni se, oni se, kuźwa, ty, oni se tu folgują przy naszym towerze zaś. Ja nie wiem, czy mam zawsze takie szczęście, że oni się lubią klepać tu pod naszym towerem. On się tu też skitrą w krzakach, a co? Pyk. Ale dostał, ty, on nawet nie wiedział, że on tam siedzi. Patrz, i koniec gry. Już po tobie, ja, Poppy. Ty się już zabito. Ty się już zabito. Kaj mi tą dzidą tu. Kaj ten twój. Patrz, on mnie tu jeszcze będzie harasował. Łoty, pierunku. Patrz! Kuźwa, ale mnie... Ty, ale on mnie zablokował jakimś cecekiem. Ale to na spokojnie, kuźwa, tu mi jakieś wiadomości wyskakują, bo chyba porąbało.
Ale już je na dobrej drodze, już je bliżej jak doli. Już je bliżej jak dalik. Doweź go tu. Nie tego. Tam po tyłach trzeba włazić w tego dziada małego. Tu, patrz, jak on przytomnie pitnył. Ja też przytomnie pitnył, patrz, bo mnie chcieli tu scharasować już szmaciury pieronowe. Ja pykę, ty mnie możesz bodnyć. Pójdź, ja tu mam na Heimerdingerka ochotka. Ja muszę kasować tych po tyłach, ja? Pójdź. Kaj mi tu, kaj mi tu. Kaj, co ty mi tu chcesz? Mnie chcesz tu uwalić, ja? Ty mnie chcesz uwalić? Tak jak do Heimerdinka zaraz doskocza. Bum! Kuźwa tych, uciekł. Przytomnie uciekł, pieronowy. A oni tu zaraz za Poppy wlecą, a ja ich tu pum. No pójdź ta za swoją panią. Patrz, jak mnie przyciągnęła do tej ściany, pierun. Spierdzielą w druga strona. Ten pykę on też jak jednego zabije, to zaś niszczy następnych. Kuźwa, ja nie mam many, zaraz po plusa trzeba się tu dupnyć. Piknie. Lecymy tu. Haj, mnie wyczuł. Bum! Ha, dostał ogłuszenie w pysk. Patrz, jak mnie... Patrz! Zewrze, zewsząd mnie tu walą. Ten pykę tam kuźwa się skitro i będzie cwaniakował tu za bardzo. To jak mnie wydupcył! Jaki on je ty dobry Poppy, patrz! Jeśli tu jaki Bóg czyni, bieremy to. Ja dzięki, żeś poczekał. Ty się dobry synek. I teraz ich harasujemy tam. Nie wszyscy w kupie. Haha! A żech uciekł. I to flysz? Jo cię Poppy, Poppy i tak cię dopadna. Znaczy Heimer. Jo cię, jo cię dzisiaj dorwę. Ty się na moim targecie. Jo, mnie nikt inny nie interesuje. Jo, jo cię mam w targecie. Jo cię mam w targecie i póki jo żyja, to ty nie pogrosz. Pierścień nieskończoności, żech dostał chyba. Ta Poppy jak się wykuksi, to już będzie ją ciężko udupać. Patrz, ich tam jest... Wszyscy też moi są. Dobra, lecymy. dziewięć trzynaście. dziesięć trzynaście. Nie ma źle, ja tu muszę się kitrać po krzakach. Ale patrz, jak są na wycofce, jak są na wycofce. Patrz, Heimerdim... Heimerek, tyś jest już mój. Patrz, jak mi bloknęli ulta. Patrz! Dwa trupy!
Jeszcze cię ultem dupna! Kuźwa, jak oni, jakie oni mają ceceki. Oni mnie tak blokują, że ja stoję w miejscu trzy sekundy. A trzy sekundy to mogą sobie iść na lunch, a później przyjść mi do... Patrz, szybka reakcja. Dobrze. Pa ile Poppy już mu hapsa. Ty, ono to kolekcjonuje tego hapsa, czy co? Ja mam staty dwa pięć. Nie no, synki dziołuszki, ja wam coś obiecał, a ja mam dwa pięć staty. Ale patrz, tak oni mnie blokują, ty. Gdyby nie te blokady, to ja bych ich tu już mucił fes. Patrz, ja se nie wziął ty, ty różdżki. Ja wam, ja wam tu szlampa zapala, ja? Bo oni się kitra... Kuźwa, na cholerę ta szlampa jak... Kaj mi tu... Pa, on się jeszcze zmieścił pewnie do tego plusa. Poppy, ja cię muszę uciszyć, bo ty się... Pierun taki niewdzięczny. Pójdź do Pawełka. A Heimerek się boi. I prawidłowo. A ten co tam leci? Bum! Patrz, jak oni przytomnie spierdzielają. A ten se muci wieża i bardzo dobrze. Taki czempion mi się podoba. Patrz, ja cię teraz udupca. Nie ma opcji. Bum! Obiecałem, że cię udupca. Ja cię uciszył i teraz cię dupna. Nie będziesz... Nie będziesz tu rumakował. Patrz, Poppy mi dojebie. Patrz, on mnie za pleców dupnął. On mi wlózł za plecy. Nie ma ci gańba, synek. Ale on mi wlózł za plecy, ty. A już Heimerdinka miałem. O, tero będzie zemsta. Tero będzie zemsta. Patrz, ja mam dalej dwa. Dwa kile mam ino. Jako to jest? To ja tego Heimerdinka zabił, czy nie? To jest tak pociulane, że oszustwo pieronowe. Patrz, on go wziął na bok. On go wziął na bok. Wygro czy nie wygro? Wygrał. Piknie. Przejmujemy inicjatywa. dziewiętnaście dwadzieścia jeden. Czyli ten Poppy też nie ma taki za dobry. On chyba wszystko w hapsa władował. Żeby nas ino straszyć, że on jest taki potężny. Patrz, jak ten zaś za pleców wyskoczył. Pójdź ta, pójdź ta, pójdź ta, pójdź ta, pójdź ta. Zmasowany atak! Ej, oni są bystrzy, oni cały czas się ciepią do tyłu. Patrz, Panteon tu się dupnie teraz. Patrz. Ej, ale oni mają coś piknego w tym wszystkim, bo to jest niemożliwe, żeby... Patrz, ja zdycham, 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 zdycham. Cholero, ty. Kiedyś mnie podpolił, kiedyś mnie haka podłożył. Jeden, kurwa, na mnie nakapował i taki odednął. No więcej tego nie mogli wsadzić we mnie. O matko przenajświętszo. Bierzemy ta czapka, ona ma dużo A P.
Co tu ôn pisze? Zaś tōm cyrylicōm, jŏ tego niy cierpiã. Bierymy se to, moc umiejętności, przyspieszenie. Przebicie odporności, moc umiejętności. Przyspieszenie chyba, niy? Ja byda szybcij jumpowoł. A to tyż je przebicie. Dobra, bierymy to. Tu niy ma miynkij gry. Tu niy ma miynkij gry. dwa siedem. Jŏ ino padōm, te dwa kille, to jŏ żech zdobył chyba, niy wiym. Przypadkowo. Kuźwa, jŏ mioł wam pokazać, jak sie grŏ Kassadinkiym piyknym, mojim wspaniałym, a tu je takŏ wtopa. Pa jak ôn zniknōł, ty, a jak ôn zniknōł, chopie nas zarŏz zaś wyciepnie pod towera swojigo. A Panteon zarŏz już to wlatuje, ja? Jŏ musza tam sie kitrać na tyły, żeby ich porozdmuchiwać wszyskich. Czymu ja? Co ja? Jŏ je blokowany? To je niymożliwe! Kuźwa mać, co to je? Jŏ je tak blokowany. To sōm jakeś cheaty. Popatrz. Albo jŏ mōm take lagi? Ja, jŏ mōm lagi. Kuźwa, jŏ, jŏ dostaja w ciemiyndygi przez te lagi chyba. Jŏ jak je w zwarciu, to mie laguje i dupa bladŏ. Kuźwa, jŏ tak zawiōdł swoja ekipa, ôni sie tak starajōm. Patrz, dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć, ôni dalij walczōm. A jŏ daj... A jŏ takŏ popisuwa ôdstrzelōm. Ja pierdzielã, ale mi wstyd terŏz. Ale mi gańba je za to, synki. Jŏ wŏs przepraszōm. Jŏ sie zrehabilituja w mōmynt. Ô ile niy wygrŏ ta tego szybcij. Jaki wstyd. Patrz, ôna mi łapkã dała z ziymi. Jŏ, jŏ niy wiym, co tu sie ôdpierdzielŏ. Jŏ naprawdã je gupi. Jŏ je tak gupi i mie tak serce to boli, że to szok. Pa, tego żeś sie niy spodziewoł! Żech ci przydupczył. Brać go, kompanii! Patrz, ôn go wziōn na bok zaś. Ô ty pie... Ô ty pierōnie! Patrz, jakŏ tu szybkŏ akcja zaś. Zza pleca. Patrz, jak ôni jumpujōm. Patrz, jak ôni jumpujōm, ty, to je nim. Patrz, jak ôni sie starajōm, ty, a jŏ da... Niy, mi take gańba. Mi take gańba, synki, dziołuszki. tysiąc dwieście, no szybcij jeszcze. Szybcij. Kuźwa, je to do wygraniŏ luzem.
<clears throat> Przepraszōm. To je do wygraniŏ luzym, ino jŏ sie musza trochã poskładać do kupy. Kuźwa, co sie tu dzieje? Jŏ tak zachwaloł Kassadina. <gasps> trzy dziewięć. Asyst siedem. Żeby tych asyst jeszcze z piętnaście było, to rozumia. Może ja sie na tym Heimerdingerku za bardzo skupiłech. Patrz, ôn już wiy, że jŏ go tu spuszcza w kibel. Niy. Patrz, jak ôn na pewniaka podłazi. A ôni zaś gdzieś zza plecōw wylezōm. To je bank. Osłabić chama. Zaro tu bydzie jakoś multa, ulta, kulta i bydzie po nos. Patrz, Pantheon tu jumpnōł. Kaj je tyn Pantheon? Ty mi możesz naskoczyć, synek. Patrz, jak mie laguje. No laguje mie niemiłosiernie. Pierōnowo mie laguje. Ale teroz przejęli mi inicjatywa. Patrz, ôn mie tu ulta dupnōł. Ale już po cia, już je po cia. Kōniec! Jak zwykle niy mōj kill. Ale wygrana drużyny sie liczy, a niy poszczególny. Patrzcie, jak jŏ sie starōm. Może za bardzo sie w tyn tōm wdupiōm. Może tu je, może tu je pies pogrzebany. Powiedzcie sami, jak to je. Kuźwa, już mōm tyle A P, że ôni powinni padać. Patrz. Ôni powinni lygać w mōmynt. A ôni sie jeszcze tak stawiajōm, ty, ale piykny meczyk. Piykny meczyk. Ino tyn piykny meczyk je taki niy dlŏ mie. Patrzcie, jak ôni sie starajōm. <gasps> Mie je trochã gańba, ja? Jŏ se musza zakurzić. Jŏ se musza zakurzić. Przeprŏszōm wŏs na sekunda. Kuźwa, jŏ chyba ôbrōciōł mōj... Jŏ chyba ekran ôbrōciōł przez przipadek. Sorki, sorki, już żech je. Wlatujymy w tōm. Już to je z wami. Jŏ już tu je z wami. Patrz, jak mie pykę tu chcioł. Szlampa! Kaj ôni sōm? Kuźwa, już to. Niy, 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 niy. Tyś je chyba niypoważny. Kuźwa, jŏ niy wiym, z kerej strōny strzały lecōm. Co jŏ robia, ty? To je niymożliwe! To je niymożliwe! Kuźwa, jŏ tak zachwalōł, jaka to bydzie kōmpromitacyjŏ. Matko Bosko, jŏ tak zachwalōł, co jŏ robia? To je niymożliwe, to sōm jakeś cheaty. Widzicie, jak mie cofie? Jŏ mōm jumpa na niego, ôn mie gdzieś cofie do tyłu.
Jak jo lamia, jo was tak przepraszam. Jeżeli będziecie to widzieć, jo was tak przepraszam za moje zagrywki. Ten Mordekaiser dobrze, że tu jest, bo on jeszcze coś w miarę tu trzymie. Tego defa. Jak jo lamia. Kuźwa, ale jo tak zachwalał. <laughs> Jo nie mogę tego tak skończyć. Ni, ni. To się tak nie może skończyć. Ja się teraz będę trzymał z tyłu, jak będzie jakaś większa bitka, to ja wtedy wciepuję się. Tak jak teraz. Może to coś do. Bo oni mnie tu za bardzo łajdaczą. Heimerek tu kajś jest. Patrz, o to chodziło. O to chodziło. Patrz, zabiłem kogoś. Pięknie. Mam czwartego. O Boże, nie ma wstydu. cztery jedenaście. Ja, jest wstyd. Ja was tak przepraszam. I widzów, i was, drużyno, że ja to tak, ja to tak zlekceważył. Co tu się od... Dobrze, że kto wygrał w miarę z drużyną, bo oczywiście, że jo nie są. Ja czekaj, Pawo, do ulta, wtedy pokorzesz. Kuźwa, jako kompromitacja. Jezus, ale piękny meczyk, piękny meczyk. Piękny, dziękuję ci, drużyno, ja bym, kuźwa, jakbych mógł, to by tym wam po te dwie łapki ciepnął tam po kolei. Coś pięknego, ja wam dziękuję, dziękuję, piknie, piknie. Ja Mordekaiserek też mi do łapka. Ja wam, <laughs> patrz, po kolei mi daje łapki, jakie to jest wszystko sympatyczne, pikne. Oni chyba wiedzieli, że ja się staram. Coś pięknego, dziękuję wam. Dziękuję wam i drużyno, i wam, widzowie. Dejcie, patrzcie, jaki remisik. trzydzieści osiem do trzydziestu ośmiu. A ten Panteon to jakiś buczek się tu zrobił, że on, on nie miał w ogóle, on nie miał żadnych tych kupionych? Co to ma być? Patrz, on ma puste pole. dziesięć dziewięć i on tak na pustym dupą? To jest niemożliwe. Dobra, mniejsza. Grunt, żeśmy z tym wyszli z twarzą. Było jak było, że się swoim ulubionym czempem tak się cieszył. No nic. Dziękuję, żeście byli, oglądali. Zostawcie tego suba przy tej kompromitacji, to mi może dźwignie mnie do góry trochę, bo jo je taki smutny teraz. Dziękuję wam, trzymta się. Do zobaczenia. Tuźwa, coś wyleciało. Do zobaczenia, trzymta się, nara.